Cześć, witam serdecznie Was w kolejnym odcinku Piękne okoliczności przyrody. Jak zwykle z Marcelem towarzyszą. Będziemy testować taką fajną maszynkę. Jest to rower miejski mojej żony. Mogliście zobaczyć na innych odcinkach ten sam rower, jak elektryfikowałem go napędem w przednim kole, silnikiem dwieście pięćdziesiąt watów na napięciu trzydzieści sześć woltów, a dzisiaj zaprezentuję Wam napęd tylny trzydzieści sześć woltów, dwieście pięćdziesiąt watów. Tak wygląda. Bardzo fajny, schludny. Tylne napędy charakteryzują się tym, że są bardzo właśnie fajnie to wygląda. No, całą elektryfikację mogliście zobaczyć w odcinku o <laughs> elektryfikacji właśnie. Zapraszam do obejrzenia. Tutaj macie odnośnik u góry do tego filmu. No i krótka charakterystyka. Jak już mówiłem, silnik dwieście pięćdziesiąt watów, trzydzieści sześć woltów, bateria z tyłu, bagażnikowa. I to, co wyróżnia ten zestaw od poprzedniego, jest to zmiana wyświetlacza. Tam był wyświetlacz S W dziewięćset, tutaj mamy wyświetlacz L C D trzy, znany wszystkim klasyk wśród wyświetlaczy. Bardzo fajny. Manetka oczywiście, wszystko jest w zestawie. No i dzisiaj sobie tak luźno pojeździmy, zobaczymy. Powiecie, że e, taki sam jak w zeszłym odcinku. Jeżeli chodzi o moc, zgadza się, ale mamy tutaj wyświetlacz L C D trzy. Jest to niedokładnie ten sam silnik, więc silnik silnikowi jest nierówny, wiecie, to, także nie można generalizować, że ten ma osiągi takie, ten ma osiągi takie. W następnych odcinkach sprawdzimy sobie oczywiście bardziej empirycznie, a dzisiaj pojeździmy sobie tak na luzie, jak zwykły śmiertelnik, słuchajcie, zobaczymy, jak to się gryzie i jak to się je. Zanim zaczniemy jednak naszą jazdę, to Wam tylko powiem, jeżeli chcecie kupić taki zestawik lub jakiś inny w zakresie dwustu pięćdziesięciu do tysiąca pięciuset watów, to zapraszam Was na stronę ESOULBIKE kropka com do sklepu, gdzie nabędziecie takie zestawy w bardzo atrakcyjnych cenach. Dodatkowo mam dla Was kod rabatowy, który znajdziecie w opisie filmu poniżej. Bardzo fajnie zmniejszy Wasz koszyk zakupowy, a ceny zestawów naprawdę są bardzo fajnie. Wysyłkę macie od dwóch do siedmiu dni roboczych, ponieważ te zestawy są na miejscu tutaj w Polsce, w magazynach w Warszawie. Część jest też w Niemczech, ale generalnie w Europie, także wszystko macie na miejscu. A ja tutaj, słuchajcie, niezdrowe żarcie będę jeszcze sobie jadł przed <laughs> moją wycieczką. Także jem, wsiadam na maszynkę i zobaczymy, jak się tym jeździ. Włączmy system. Przytrzymujemy na pilocie środkowy przycisk. O, proszę bardzo. Ruszymy sobie z manetki. O. Jadę na pierwszym stopniu, zobaczcie. Teraz sobie manetkę wcisnę. O, i luks. Silnik fajnie mruczy.
Ja mam krzywo kierownicę, muszę ją przeprostować. Zaraz gdzieś stanę. Patrzcie, na razie to jest pierwszy stopień. Jedzie się bardzo przyjemnie. Dajmy sobie taki o, trzeci stopień. Po prawej mamy wata, zobaczcie. sto pięćdziesiąt. Dobra, zobaczmy sobie na maksa. Na maksa daje czterysta watów w piku, widzieliście? Według oczywiście wyświetlacza L C D trzy, nie? Wszystko oczywiście pokazuję na ustawieniach fabrycznych, tak jak do Was zestaw przychodzi. Zobaczcie, jak macie fajnie. Na pierwszym stopniu wspomagania macie pięćdziesiąt watów tylko wspomagania. Na drugim osiemdziesiąt. Na trzecim to już jest sto pięćdziesiąt. Na czwartym dwieście siedemnaście, około dwieście dwadzieścia. No i piąty to już macie ten power cały. W piku tam strzeliło czterysta. Dajmy sobie trzeci stopień. Dla, dla zwykłego śmiertelnika. Takie małe zużycie, jak wiecie, sto pięćdziesiąt watów, to w zupełności już wystarcza do, zobaczcie, no, do swobodnej jazdy. A przez to, że zużycie jest małe, wydłużycie jazdę, ponieważ baterii starczy Wam na więcej kilometrów. Dodatkowo w wyświetlaczu poprzez parametr C czternaście można sobie wzmocnić moc troszeczkę na biegach od jeden do cztery. Piąty zostaje nadal maksymalny i C czternaście standardowo nastawiony jest na parametr dwa. Jeżeli go przestawicie na trzy, to macie wyższe właśnie wspomaganie na stopniach jeden do cztery, jak mówiłem wcześniej. I teraz zobaczcie, na jedynce, na pierwszym stopniu mamy sześćdziesiąt watów, na drugim stopniu mamy sto dwadzieścia, pamiętacie, tam było osiemdziesiąt. Na trzecim już mamy sto osiemdziesiąt, no i na czwartym dwieście siedemdziesiąt, około dwieście siedemdziesiąt. Także <clears throat> jeżeli ktoś sobie chce pomieszać w ustawieniach, to może sobie właśnie dostosować biegi jeden do cztery, albo słabsze, albo mocniejsze, w zależności co kto lubi. Ja w tej chwili, jak mówię, przestawiłem parametr C czternaście na trzy, bo dla mnie to jest ok, bo jedynka to i tak jest taka, wiecie, dojazdówka jakaś taka, wiecie. Bardzo niskie zużycie wtedy jest, to jest taki tryb eko, można powiedzieć. O, dwójeczka, no dwójeczka to jest tak sto dwadzieścia watów. To jest tak na prostej drodze wystarczające wspomaganie. A trójka to jest taki już taki pełen komfort. Jedzie się całkiem, całkiem przyzwoicie. Pogoda jest bardzo fajna. Miało padać. No, jak widzicie, tak leje, że jestem cały mokry, kurde. No jest lekko pod górkę. Słuchajcie, trzeci stopień, elegancko. Jedzie się luksusowo.
Silniczek cicho mruczy z tyłu, nie jest jakiś głośny. Nawet tak manetkę naciśniemy i jest full, to też nie jest tak, jak nie ma jakiejś tragedii. No posłuchajcie sami. Słyszycie? Kamera może trochę, znaczy mikrofony kamery trochę mocniej zbierają głos, ale naprawdę powiem wam, to jest jeden z cichszych silników takiego małego kalibru, jakim jeździłem. No, naprawdę. W miarę cichy. I patrzcie, tak na manetkę pod lekką górkę, te dwadzieścia siedem sobie jedzie. No jest to silnik doskonały dla normalnych ludzi, bez, <laughs> znaczy normalnych, dla ludzi, którzy nie chcą zabierać po prostu, nie? Tylko sobie jechać normalnie. Ja na przykład lubię tak jeździć. Oczywiście czasem mam takie odpały, że sobie lubię pozapierdzielać po gdzieś tam po jakimś po lesie albo coś. No ale do tego celu mam specjalną maszynę, tak? tysiąc pięćset watów, która w terenie radzi sobie zajebiście. No ten zestaw z tym silnikiem do dojazdu do pracy jest po prostu przeidealny. Jakieś wycieczki rodzinne, w ogóle jakiekolwiek wycieczki, po prostu gdzieś, na przykład gdzieś pojeździć po okolicy, gdzieś tam zabrać rower sobie pojeździć, nie męcząc się, tylko czerpać przyjemność z oglądania widoków, to ten zestaw jest jak najbardziej idealny. No zobaczcie, ja w ogóle bez żadnej spiny, nic się nie męczę. Pojedziemy sobie na takie jeziorko. Już byłem nieraz. O, patrzcie. Tutaj jest miejsce takie, że sobie można pobiwakować. Ha! Powanlife'ować. Naprawdę jazda rowerem z silnikiem elektrycznym sprawia wielką radość. I to nawet mój kolega mówił, że chciałby sobie zelektryfikować, on, jego koledzy tak samo. I to nie jest tak, że rowery elektryczne są dla ludzi niepełnosprawnych, starszych czy po kontuzjach. Nie, nie, nie. To jest taki stereotyp. To jest coś nowoczesnego. Generalnie w Polsce to też jest nowość. Wchodzi to do nas wielkimi krokami, ale ludzie bronią się przed tym. Tak zawsze było. Jak była zmiana bryczki, kurczę, na samochody spalinowe, pierwsze spalinowe, to też tak było. Z głupim radarem tak było, słuchajcie. Radar na początku, jak wymyślili, to wojsko odrzuciło ten pomysł z radarem jako nieprzydatny dla wojska. No tak to jest, no. Zawsze co nowe, nieznane, ludzie się boją, niektórzy hejtują, po prostu z niewiedzy. Tylko i wyłącznie. Dobra, gdzie ten kurde zjazd do nad jezioro, bo już się pogubiłem. O! Jak tu czysto teraz. Kurde. Pamiętacie, byłem tu nie raz. Ty tak bez hamowania wjechać do jeziora, nie? Ty się wpierdzielić, ale tu błocko jest, Jezusie. Tu się wfandolić, to by było ciężko wyjść, kurde. Strasznie niski poziom.
Obniżyła się woda jak jasna cholera. No i maszynka sprawuje się wyśmienicie. Kurde, luks po prostu. Strasznie mi się podoba. Zaraz wracając tutaj teraz jadąc, to Wam pokażę funkcję tempomatu. Właśnie to odróżnia wyświetlacze L C D trzy, osiem, zdaje się, że też trzy, funkcja tempomatu. Bardzo fajna funkcja, zaraz Wam ją zademonstruję. No i zobaczcie, ja przejechałem w tej chwili ile kilometrów? Gdzie tu jest? Przejechałem, zobaczcie, osiem kilometrów już. Ja w ogóle nie czuję zmęczenia, nic kompletnie, jakbym w ogóle na rowerze nie jechał. Nawet dupsko mnie nie boli, o dziwo. <laughs> No, po ośmiu kilometrach w sumie co ma boleć, nie? A teraz, jak obiecałem, pokażę Wam funkcję tempomatu. Tempomat włączamy, oczywiście parametr C siedem w ustawieniach musi być nastawiony na jeden, bo standardowo jest nastawiony na zero, więc wchodzicie sobie w ustawienia, no bo przez naciśnięcie dwóch przycisków góra-dół na pilocie w ciągu pięciu sekund od włączenia całego systemu, czyli najpierw włączacie, połapiecie się o co chodzi, parametr C siedem przełączamy na jeden, wychodzimy z ustawień i już mamy aktywowany tempomat. No i teraz pedałując powyżej jakiejś tam prędkości, już nie pamiętam ile, bo jak będziecie na przykład jechać osiem na godzinę, to tempomat się nie włączy. No tak jest. Ale jedziecie powyżej tej jakiejś tam prędkości, która może aktywować tempomat. No na przykład ja jadę osiemnaście na godzinę teraz. Wciskam sobie strzałkę w dół. Parę sekund zapala się Assist C Cruise, pisze napis i taki, taki wielki, wielka litera C. I teraz już nóżkę, o widzicie, tutaj mogę sobie trzymać. Manetki nie trzymam, ręka tutaj wolna i on sobie rower sam jedzie. Sam się napędza. Tak widzicie, z górki zjeżdżam, wataż spada trzydzieści dwa, dwadzieścia watów. Praktycznie się wyłączyło wspomaganie w tej chwili, bo zjeżdżam z górki. No i gdy tylko rower poczuje opór, co Wam zademonstruję drugim hamulcem, gdzie nie mam czujnika hamulca, zobaczcie, poczuje jakiś opór, prędkość spada, od razu moc silnika rośnie, żeby napędzić ten rower. Bardzo fajna funkcja, bo nie zadajecie stricte jakiejś tam prędkości, wiecie, tak jak ja miałem osiemnaście, że on będzie trzymał osiemnaście, tam nie wiem, max dziewiętnaście, max siedemnaście, nie. To tak wiecie, nie działa tak zbyt mocno, precyzyjnie, ale stara się on utrzymać tą zadaną prędkość tak bardzo elastycznie, nie? No i teraz wystarczy zacząć pedałować, powiedzmy, nie wiem, z osiem chyba sekund przy pedałowaniu to jest. Tempomat się wyłącza automatycznie. Naciśnięcie manetki wyłącza tempomat oraz naciśnięcie hamulca wyposażonego oczywiście w czujnik hamulca też wyłącza wspomaganie. Patrzcie, na przykład no, manetkę teraz nacisnę. Naciskam i już widzicie, zapalił się trzeci stopień wspomagania. C się wyłączyło, wspomaganie ustało i musimy już pedałować. Także fajnie się włącza, prosta funkcja. Każdemu polecam, bo naprawdę z tego się fajnie korzysta. Kurde, gdybym miał kupić silnik do dojazdów do pracy tylko i wyłącznie, żeby służył mi do dojazdów do pracy właśnie, żeby zaoszczędzić trochę cashu na paliwie, drogim paliwie teraz, to naprawdę wybrałbym tego typu silnik. A wybrałbym z tego powodu, że bardzo świetnie się nim jeździ i ja jeździłem bardzo podobnym silnikiem, słuchajcie, do pracy. Zelektryfikowałem sobie kiedyś maszynkę na dwudziestodziewięciocalowych kołach też.
Mój pierwszy rower Kanz. I tam siedział silnik, co prawda trzysta pięćdziesiąt, bo ona czterdzieści osiem woltów, ale odczucia z jazdy są podobne do tego. I naprawdę dwa lata praktycznie jeździłem. No nie, z tym silnikiem chyba rok czasu. Dwa lata to ogólnie jeździłem elektrykami wszelkiego rodzaju do roboty. I dzień, i w nocy, bo pracowałem na trzy zmiany. Zima, lato, wiosna, jesień, cały, cały okrągły rok, słuchajcie, w ulewach, nie ulewach. Właśnie z wyświetlaczem tym L C D trzy, bo on jest wodoodporny, a cała reszta to różnie z tym bywa. Ja po prostu sobie przystosowywałem rower tak, żeby on był odporny na wodę, dlatego że wiedziałem, że będę jeździł w różnych warunkach. No ale mówiąc, wracając do tego silnika, rewelka, po prostu rewelka, jeżeli ktoś pracuje w biurze na przykład, nie? I nie chciałby się spocić. Wiadomo, że to jazda zwykłym rowerem i nie mówcie, że dojeżdżacie, nawet macie największą formę, dojeżdżacie do pracy zwykłym rowerem i później woni od was <laughs> potem. No tak jest, chociaż wam się wydaje, że nie, że jest świetna forma. No, organizm ludzki poci się przy każdym wysiłku praktycznie, a zwłaszcza przy jeździe na rowerze, nawet jak macie super kondycję. No i przyjeżdżacie do pracy spoceni, śmierdzący. <laughs> A tak, słuchajcie, wsiadacie, przyjeżdżacie na luzie, na relaksie. Nawet w garniturze, słuchajcie, możecie jechać do biura. Pot po was nie spłynie. Gwarantuję to wam swoją osobą, naprawdę. Choć ja pracowałem na początku, jak jeździłem rowerem, pracowałem na produkcji, dokładnie na wtryskarkach. No, wtryskarki to są urządzenia, które wtryskują roztopione tworzywo do formy, formując jakiś kształt, nie wiem, korki na przykład do butelek. Na hali panuje, słuchajcie, bardzo dość spora temperatura, no. I jakbym, słuchajcie, miał przyjechać do pracy, powiedzmy na drugą zmianę, gdzie gorąco jest jak cholera, spociłbym się jak przysłowiowa świnia i miałbym wejść do tego ciepłego, ciepłej hali, gdzie gorąco buchnęło od razu. Ja na starcie spocony, zmęczony, no to jeszcze osiem godzin w gorącu, no to sobie możecie wyobrazić. Wam wiem, co mówię i naprawdę polecam wam takie małe silniki, jak chcecie tylko na dojazdy do pracy. Zaleta to bardzo lekki silnik, bo jest to silnik przekładniowy i cały zestaw naprawdę dużo nie waży i na długo wam starczy, słuchajcie, no, w zależności ile macie na dojazdy do pracy. No gwarantuję, że taki zestaw jak ja mam tutaj, czyli ten silniczek dwieście pięćdziesiąt watów plus bateria z tyłu piętna-, około piętnastu amperogodzin na sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów spokojnej jazdy starczy właśnie na takim trzecim stopniu wspomagania, jak w tej chwili jadę. Zużycie to sto sześćdziesiąt watów. No w amperach wam nie powiem, bo teraz tego miernika swojego nie mam. Podłączę go dopiero w przyszłych jazdach. Będziemy sobie mierzyć tam wtedy spalanie. <laughs> Jadąc na przykład teraz po płaskim, on jest zbyt mocny już jest, można by było zmniejszyć, jeżeli ktoś by chciał oszczędzać energię. Także na spokojnie te sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów się przejedzie. To dużo, wierzcie mi, to dużo, bo pierwszy rower, jaki miałem, jaki kupiłem, jak poszedłem w elektryfikację, to był taki ciężki chiński rower na trzech bateriach żelowych, słuchajcie, za siedzeniem montowanych.
Mam go do dziś w ogóle, gdzieś tam stoi zakopany. To, to ten rower, słuchajcie, tonę ważył. Naprawdę ważył tonę. Jego zasięg to było maks trzydzieści kilometrów, a do pracy miałem około dwunastu, więc starczało mi na półtorej, powiedzmy, jazdy, czyli do pracy i z powrotem i do pracy już musiałem ładować. Ładowałem i tak codziennie, wracając po pracy do ładowarki, wkładałem i ładowałem. No ale też się jeździło, choć był ciężki, to tam właśnie w tamtym, tam było dwieście pięćdziesiąt, takie klasyczne dwieście pięćdziesiąt też na trzydziestu sześciu woltach. Nawet tak ciężki, ta ciężka maszyna jak tam była, dawała radę. Ten silnik dwieście pięćdziesiąt dawał radę rozpędzić tą masę razem ze mną. Nie było żadnego problemu, jechało się lekko, nie? Gorzej było na przykład, jeżeli na przykład silnik wysiadł albo bateria się skończyła i trzeba było pedałować, no to tam by już było ciężko. Sam mówię, sam rower był ciężki przez te akumulatory żelowe, a tutaj ten zestaw jest tak lekki, no zresztą możecie zobaczyć na unboxingu. Pokazywałem go w jednej ręce, jak go tam podrzucałem. Ten silnik naprawdę z obręczą jest bardzo, bardzo lekki. Także jazda bez wspomagania praktycznie niczym nie różni się od jazdy zwykłym rowerem. Jeżeli nie ma źródła zasilania, to ten silnik kręci się bezoporowo. No co mogliście zresztą zobaczyć przy montażu, jak montowałem ten silnik, jak puściłem w ruch. Po prostu się kręci jak zwykłe koło. Nie stawia praktycznie żadnego oporu w przeciwieństwie do silników bezpośrednich, tych cięższych. No ale to wynika z kon-, z konstrukcji tych silników, nie? Także jeżeli ktoś chce wykorzystać taki zestaw do zamontowania w, w rowerze, który będzie służył do dojazdów, do pracy, jak najbardziej polecam. Kupujcie takie silniki. A jeżeli chcecie od czasu do czasu też poszaleć sobie weekendowo gdzieś tam po lasach, to kupcie większy. Takie jest moje zdanie. A wracając jeszcze do tempomatu, to bardzo fajna funkcja jest na przykład, znaczy funkcja, yy, wykorzystać można tempomat do tego, że często jedziecie w trasę i musicie co jakiś czas stanąć, bo was dupa, po, po prostu was dupa boli, nie? No to wystarczy włączyć taki tempomat i sobie po prostu stanąć, tak jak ja to teraz zrobiłem, chociaż tego nie widzicie. I już dupka wasza odpoczywa. Wierzcie mi, to naprawdę pomaga. To naprawdę pomaga i nie przerywacie drogi, jedziecie ciągle dalej, nie? O, taki mały tip, można powiedzieć, wam sprzedałem. <laughs> Tak zaznaczając, zobaczcie, ten rower tak, tak samo poradzi sobie w lekkim terenie, takim leśnym, jak teraz jadę, bez najmniejszego problemu. Wspomaganie mam ciągle na trzecim stopniu. Także naprawdę nie ma problemu, jest, rower jest wszechstronny. Nie trzeba jeździć tylko po utwardzonych terenach, można jeździć także po właśnie takich leśnych, jak już mówiłem wcześniej. Oczywiście nie mówię o jakichś tam ekstremalnych podjazdach pod górę, bo no, ten silnik się do tego nie nadaje. To jest silnik do jazdy rekreacyjnej, dojazdówka. Jak dla mnie silnik ma potencjał. Kurde, jedzie się znakomicie, słuchajcie. Jeszcze pogoda jest taka fajna, że nie za gorąco, nie za zimno, wyśmienicie. Koszyk jest, kurde, rewelacja w tym rowerze, bo <laughs> mogę sobie picie tak wozić, widzicie. Trochę hałasuje, ale tam wiecie jak jest. Elektryfikujcie swoje maszynki, bo naprawdę warto. I zobaczycie, ile wam to frajdy sprawi.
No, także podsumowując, słuchajcie, zobaczcie, jak się fajnie prezentuje ten rower, naprawdę gustownie. Tylny i przedni napęd w tak małym silniku, słuchajcie, niczym się nie różni pod względem odczuć z jazdy. No to są słabe silniki, właśnie do wspomagania takiego, jak mówiłem wcześniej, rekreacyjnego, dojazdówki, do pracy, jakiś tam wyjazd na rybki, jak wiecie, takie różne rzeczy. Tam nie muszą być mocne jakieś, wiecie, moce, żeby kurde ten rower napędzić. Nawet, słuchajcie, nawet jeżeli ktoś waży ponad sto kilo, sto dwadzieścia, nie ma żadnego problemu, ponieważ ja takimi silnikami ciągam przyczepki rowerowe z dwójką dzieci na pokładzie. Mam taką ciężką przyczepkę Cruza. No ona dosyć ciężka jest, jeszcze dwójka dzieci na pokładzie i żona z podobnym silnikiem, tylko z przednim kole, ciągała przyczepkę bez najmniejszego problemu i to nie, wiecie, że maks mocy trzeba wyżyłować silnik, żeby, żeby silnik dał radę pociągnąć taką przyczepkę. Nie, nie, nie. Normalnie trzeci stopień, czasem drugi i normalnie daje radę ten silnik bez najmniejszego problemu. Polecam, polecam, trzy razy polecam. Wiecie, tak spotykałem się z taką opinią, że e, silnik w przednim kole jest mniej obsługowy, jeżeli na przykład przebijemy koło gdzieś, nie? Powiedzcie mi, a jaka jest różnica, czy silnik jest w ogóle z przodu, czy silnik jest w ogóle z tyłu, czy w ogóle jakikolwiek jest silnik na przykład. Przebijam oponę w przednim kole, no to ściągam koło, wymieniam dętkę. Przebijam oponę w przednim kole z silnikiem. Włączam wtyczkę, która jest na przewodzie od silnika, ściągam koło, wymieniam dętkę, zakładam, przyłączam wtyczkę. Z tyłu jest dokładnie to samo. Więc ja nie rozumiem tego gadania, że oj, to jest problematyczne, jeżeli się przebije opona w kole, w którym jest silnik. Nic bardziej mylnego, to jest jakiś, jakiś mit, kurde, ja nie wiem, o co z tym chodzi. No ale mniejsza o to. Czy silnik z tyłu, czy silnik z przodu, to już kwestia gustu, bo jak mówiłem, wrażenia z jazdy są bardzo podobne. Jeżeli chodzi o uślizg przedniego koła, to jest on y, odczuwalny tylko i wyłącznie, jak podprowadzacie rower gdzieś pod jakąś stromą górę. Mówię oczywiście o tych małych silnikach, bo no, dużych silników raczej bym nie polecał pakować w przednie koło ze względu właśnie na ten uślizg, bo to no, po prostu ma moc, a przód jest odciążony przeważnie, także... Ale przy małych silnikach nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, naprawdę wierzcie mi, więc wybierajcie albo tył, albo przód, jak chcecie. Poniżej w filmie znajdziecie odnośnik do mojej strony, gdzie właśnie znajdziecie linki do zestawów właśnie promocyjnych oraz mój kod rabatowy, który zmniejszy wasz koszyk zakupowy o fajną, fajną sumę. Zerknijcie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!